Grasz w serialach niemieckich. Gdybyś mógł nam zdradzić, jakie to są seriale i gdzie cię jeszcze zobaczymy?
No więc pierwszy taki mój duży projekt z rolą główną był Workout. To był taki serial niemiecki, który kręciliśmy na Fuerteventurze, czyli na Wyspach Kanaryjskich. No i to był po prostu mega projekt, no bo 3 miesiące tam siedzieliśmy na tych wyspach, kręciliśmy i to było po prostu bardzo fajne, no i bądźmy szczerzy, taki mały urlop też był, prawda? Praca to jedno, ale też można było wieczorem sobie gdzieś pójść na drinka albo coś, więc naprawdę fajnie czas spędziłem i to był taki wgląd jakby, jak produkują filmy, jak produkują seriale i to jakby taki ogień we mnie powstał, że chciałem więcej robić. Potem w serialu GZSZ grałem, Gute Zeiten, Schlechte Zeiten. To jest taki znany serial w Niemczech i 5 odcinków tam grałem. No i potem teraz jakby następny duży projekt to jest Berlin Tag und Nacht. To jest też taki, no, jeden z najlepszych seriali właśnie w Niemczech. Tam dostałem rolę główną, na którą się bardzo cieszę. Już za tydzień zaczynam pracę, więc po prostu jestem bardzo szczęśliwy z tego powodu.
Jak to się stało, że zacząłeś grać w serialach niemieckich?
W sumie ciekawe, bo zacząłem z modelingiem 5 lat temu i zawsze mnie ciekawiło aktorstwo, ale nigdy jakoś nie miałem początku, aż moja agencja dostała zapytanie właśnie na mnie i poszedłem na casting do tego serialu Workout. No i był pierwszy casting, przeszedłem, był drugi casting, przeszedłem, trzeci też przeszedłem, no i nagle dzwonią i mówią: Bartek, dostałeś rolę główną. Ja tak wierzyć mi się nie chciało, że kurczę, bez żadnych, powiedzmy, pierwszych kroków, tak po prostu nagle rola główna. No ale się bardzo cieszyłem, no bo wiedziałem, że mnie to po prostu ciekawi. No i zrealizowałem projekt i w sumie wyszedł bardzo dobrze.